Cześć, zapraszam Cię na czytanie dla Skorpiona na pierwszą połowę marca. Jeśli potrzebujesz czytania prywatnego, to zapraszam Cię do przypiętego komentarza. Znajdziesz tam linka do mojego sklepu. A ja tymczasem przechodzę do kart. No, zaczyna się grubo, ale to tak ze skorpionami jakoś tutaj często tak jest, że są takie mocne karty. Jakby ogólnie jest mocny przekaz. Jakoś się już tak nauczyłam. Wieża i piątka denarów, czwórka denarów, przepraszam. I mag. Cesarz i kochankowie. Super. <laughs> Ja widzę tutaj dosyć no, taki dramatyczny wstęp, ale to niekoniecznie musi się tak źle skończyć, bo no, kończy się bardzo dobrze i jakby czuję, że to jest tutaj powiedzenie bardzo takie trafne, że wszystko dzieje się ku twojemu najwyższemu dobru i pamiętaj o tym. I to jest takie najważniejsze teraz dla ciebie, żebyś to usłyszał, bo musisz coś odpuścić, <laughs> bo zaczynam mieć ciary, <laughs> w ogóle często tak mam na czytaniach dla skorpionów jakoś. Więc tutaj coś jak zwykle się dzieje tutaj. <laughs> I tak. Przejdźmy teraz do interpretacji tych kart. Ja myślę, że ty się stajesz teraz inną osobą niż byłeś dotychczas albo byłaś i ty jeszcze nie wiesz właśnie, kim jesteś, kim będziesz, tak? Ty wiesz, kim byłeś, ale nie wiesz, kim się stajesz. I ja myślę, że nie ma tutaj co się trzymać tych takich przekonań, tych programów starych, bo ty stajesz się najlepszą wersją siebie. To jest bardzo, bardzo jasno to powiedziane, bo jest mag, jest cesarz i kochankowie obok siebie, więc no, takie same doborowe towarzystwo i też as denarów wypadł. I ja myślę, że tutaj będą tobą trochę szastały takie emocje, takie chęć powrotu do starych schematów, no chęć powrotu po prostu tego starego, bo ty nie znasz tego, co jest nowe i ty musisz na nowo te ścieżki sobie wyrobić, tak? Też trochę czasu wymaga wyrobienie nawyków i to jest właśnie wszystko o tym, że jak się stajemy taką lepszą wersją siebie, to już jest troszkę, to jest trudno na początku, ale później to już właśnie wchodzi w nawyk i jest okej. I to jest właśnie ten as denarów, który tutaj się pokazał. Ty nie musisz się trzymać tej czwórki denarów, bo na ciebie czeka ten as. I właśnie ten, no wcześniej wypadła karta też piątki denarów, więc takie trochę opuszczenie i myślenie o tym, że jestem taki biedny, jestem sam na świecie i nikt mi nie pomaga. No to jakby to należy do tego starego programu. No ale tutaj nowe rzeczy są dla ciebie i coś nowego, coś, co ty jeszcze właśnie nie znasz i coś, co ci przyniesie dużo, dużo satysfakcji, dużo takiego właśnie jakby wypełnienia takiej ścieżki duszy. To jest coś więcej niż taka po prostu satysfakcja, to jest takie poczucie spełnienia i znalezienie właśnie tej części siebie, tej, o której mówią kochankowie, że ty się w końcu odnajdziesz. Trochę musi minąć czasu i widzę, że tobie jakby no nie będzie odpuszczało takie trochę poczucie, że ale czy to na pewno to i czy ja dobrze robię. No bo czasami tak jest, że właśnie robimy coś i długo nie wiemy, czy robimy coś dobrze. No i takie właśnie takie myśli, trochę zwątpienia towarzyszą nam. Nawet <laughs> jeśli robimy coś, co jest właśnie tym spełnieniem tej duszy, tą ścieżką duszy i dopiero po jakimś czasie widzimy, że to właśnie absolutnie miało sens, tylko i właśnie to było po coś, tak? Wszystko jest po coś, tak od tego trochę zaczęłam, że wszystko jest ku twojemu najwyższemu dobru i ty dopiero po jakimś czasie to widzisz. I no, koło fortuny <laughs> to jest też mnie ciarki przychodzą, jak o tym mówię. To właśnie dopiero za jakiś czas możesz to zobaczyć i zobaczysz, że jakby wszystko się ułoży tak idealnie w tym momencie, w którym powinno. To jest bardzo fajne to czytanie, powiem Ci, że bardzo fajna energia i tutaj dużo z tego bije takiego zaufania. Po prostu zaufaj w to, co się dzieje, zaufaj procesowi i wiedz, że po prostu wszystko się ułoży. I szóstka denarów, moja ulubiona karta, która mówi o <clears throat> O takiej absolutnej obfitości, która jest dla ciebie, którą wszechświat ma dla ciebie. On po prostu daje ci to w takich wyciągniętych rękach, tak? No i ty to po prostu musisz tylko wziąć i to jest wszystko dla ciebie. Więc weź to. Uspokój tutaj swoje myśli i uwierz w to, że jest taka jedyna taka dla ciebie ścieżka do przejścia i ty właśnie nią kroczysz. I w ogóle cokolwiek byś nie zrobił, to zawsze będzie dobrze, bo ty zawsze musiałeś lub musiałaś przejść to, co przechodzisz. As mieczy wyszedł jako takie potwierdzenie moich słów. Powiem Ci, że strasznie tutaj dużo rzeczy wyszło już na samym początku, aż nie wiem, co dalej się tutaj pojawi. Wzięłam sobie dlatego inną talię, żeby trochę uspokoić tą energię, bo no widzę, że się po prostu będzie dużo działo i to jest takie... Same dobre rzeczy się będą działy, ale to by się może tak nie wydawać. To się dopiero później okaże, że to wszystko właśnie było po coś. Ten as mieczy na sam koniec to jest w ogóle takie... To są nowe idee, nowe pomysły, taka bardzo kreatywna to jest energia i bardzo taka wysoka wibracja. To jest taki pierwiastek, jak mają artyści, że coś tworzą i taki geniusz bardziej niż artyści, <laughs> tak? Że jakby to jest trochę taki być może właśnie, jakby to powiedzieć, że jakby to jest taki umysł wszechświata, że wszechświat jest takim geniuszem i ty jednocześnie ty jesteś, tak? Bo jesteś dzieckiem wszechświata i to wszystko tobie też jest tak przypisane. Ty jesteś jakby z tej samej mąki ulepiony, czy jak się to mówi, nie wiem. Właśnie tak myślałam, że ta karta wypadnie, bo to jest taka bardzo energia tej karty. Ona mówi o tym, że jesteś w centrum wszechświata, że jesteś dzieckiem wszechświata i same dobre rzeczy właśnie dlatego będą cię spotykały. Tylko właśnie to jest jakby ciężko to zobaczyć, bo my sobie tutaj żyjemy na tym takim naszym ziemskim świecie. Nie widzimy tych wszystkich rzeczy, które się dzieją tak w którychś tam wymiarach, tak? To jakby w ogóle tego nie ogarniamy. No i też jest tutaj koło właśnie takie, nie wiem jak to przetłumaczyć, koło medycyny. To jest taki symbol z takich właśnie plemion indiańskich i to jest coś jak koło fortuny, czyli takie Jakby wszystko się dzieje po coś i wszystko ma swój cykl. No i teraz jesteś właśnie, zawsze jesteś w którymś etapie tego cyklu i rzeczy się zawsze dzieją po coś, chociażby dlatego. I musisz się tylko tak poddać temu nurtowi, temu jakby nie ma co tak iść właśnie pod prąd tej rzeki, bo to cię tak właśnie zaprowadzi w to miejsce, w którym ty i tak powinieneś być. Tak, to jakby nawet jakbyś coś próbował zmieniać, to wszechświat i tak sprawi, że ty będziesz w tym miejscu, w którym masz być, tak? To jakby przejdziesz to, co masz mieć do przejścia. I możesz się trochę tego bać, ale tak ten szaman tutaj wypadł, on jest trochę jak ten mag, więc wszechświat ciebie widzi jako takiego totalnie jakby zdolnego do przejścia tych wszystkich rzeczy, które masz przejść. Nie ma się co tutaj wzbraniać przed tym i właśnie <laughs> pójść za tym flow i jakby tak, no musisz po prostu brać każdy dzień tak <laughs> jak leci, tak? Jakby takie wyzwania każdego dnia i wszystko będzie dobrze, bo może przechodzisz teraz jakiś trudny czas i ciężko ci w to uwierzyć, że będzie dobrze, no ale to wszystko do czegoś prowadzi. I jeśli właśnie masz taki natłok myśli, to jest dobrym pomysłem, żeby pójść do natury i pójść w naturę albo do lasu, albo nie wiem, nad jezioro, w zależności jaki masz dostęp, to cię teraz tak właśnie ugruntuje i nada ci takiego spokoju, jeśli masz takie problemy z zaufaniem w ten większy plan. No i też taka karta wyszła, co mówi mi, że być może się kiedyś właśnie tak zawiodłeś, rozczarowałeś jakimiś wydarzeniami i trudno ci w to wszystko uwierzyć, w to, co mówię. No to wiedz, że to wszystko jest po coś i naprawdę weź sobie do serca to, że przede wszystkim jesteś dzieckiem wszechświata i ty zasługujesz na same dobre rzeczy. Także ja Ci bardzo dziękuję za to czytanie. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, to daj łapkę w górę i zasubskrybuj. Dzięki, cześć.